Cześć, nazywam się Daria Zaradkiewicz i witam Cię na moim kanale YouTube. Dziś chciałabym zaprosić Cię do praktyki Chandra Namaskar. Możesz wpleść ją w każdej pełni lub w nowiu do swojej sesji jogi, ale to również cudowne urozmaicenie, kiedy potrzebujesz odrobiny wytchnienia, ukojenia, regeneracji. Możesz również korzystać z Chandra Namaskar, kiedy praktykujesz jogę wieczorem. Kiedy będziecie gotowi, stajemy na lewej stronie naszej maty, zwróceni przodem do długiej krawędzi. W przeciwieństwie do powitań słońca, w których stoimy przodem do tej krótkiej krawędzi, przy powitaniu księżyca jesteśmy ustawieni właśnie w tę stronę. Stopy ustaw teraz na szerokość Twoich bioder i kiedy będziesz gotowa, gotowy na moment, biorąc wdech, unieś ręce, połącz je nad głowę i zejdź w dół do linii mostka serca. Pozwól, żeby broda pochyliła się łagodnie w dół. W ten sposób symbolicznie umysł kłania się sercu. Zamknij oczy i pozwól sobie na przejście od myślenia do czucia. Uświadom sobie obecność i drogę oddechu w ciele i pozwól, aby był jak najdłuższy i jak najspokojniejszy. Być może to będą najgłębsze i najspokojniejsze wdechy i wydechy dzisiejszego dnia. Poczuj, co teraz jest w tobie żywe, jak się teraz czujesz. I zabierz spokojny rytm oddechu do całej dzisiejszej praktyki. Kiedy będziecie gotowi, powolutku otwieramy oczy i unosimy ręce, tym razem nie łącząc ich, bierzemy wdech, zostaw dłonie na szerokość barków, wydech, wychyl się w lewą stronę i spójrz po przekątnej w górę. Poczuj rozciąganie prawej bocznej taśmy ciała i biorąc wdech, wróć do centrum, wydech to samo, wychylając się w prawo. Obserwuj, obserwuj teraz, co się dzieje po lewej stronie I biorąc wdech, wróć do centrum. Stopy ustawiamy szeroko względem siebie, szerzej niż na szerokość bioder. Palce otwieramy pod kątem mniej więcej czterdzieści pięć stopni. Jeśli masz chęć, połącz razem ze mną kciuk oraz palec wskazujący w gyan mudrę i zacznij obniżać środek ciężkości. Uwaga, żeby nie wypychać miednicy ani nadmiernie do przodu, ani do tyłu. Po prostu zejdź w dół i poczuj, jak cudownie wzmacniają się Twoje nogi. Oddychaj głęboko, głowa jest nad miednicą. I biorąc kolejny wdech, doprostuj stawy kolanowe. Ustawiamy teraz stopy prostopadle względem siebie. Sprawdź, czy Twoja prawa pięta przecina lewą stopę na pół. Dzięki temu biodra bardzo ładnie ustawią się na wprost długiej krawędzi Twojej maty. I kiedy będziecie gotowi, dodajemy dłonie, sprawdzamy, czy mamy je na linii barków i z wydechem w prawo wychylamy się, wchodząc do trikonasany. Możesz prawą dłoń odłożyć na kości piszczelowej, możesz zejść niżej, jeśli czujesz się swobodna, swobodny. Możesz również złapać palcem wskazującym i środkowym za duży palec stopy. Wszystko zależy od tego, czy możesz otwierać klatkę piersiową i wydłużać kręgosłup w danej wersji pozycji. Więc poszukaj tej optymalnej dziś dla siebie i oddychaj spokojnie. Jeśli możesz, skieruj teraz wzrok na lewą dłoń i odepchnij się od stóp, wywijając skórę na udach łydkach. Z wydechem wejdziemy razem do pozycji piramidy. Żeby sobie ją ułatwić, zróbmy więcej przestrzeni dla miednicy. Stopa z tyłu ląduje teraz pod kątem ostrym, mniej więcej czterdzieści pięć stopni. Stopa z przodu skierowana jest palcami na wprost, natomiast jeśli potrzebujesz, oddal ją leciutko na zewnątrz, tak żeby swobodnie wybalansować biodra. One teraz kierują się na dłu-, krótką krawędź maty. I z wydechem dłonie oprzyj sobie na opuszkach palców albo podeprzyj je na kostkach do jogi lub książkach, a jeśli możesz, całe śródręcze dociśnij do podłoża. Wszystko zależy, który wariant będzie najbardziej dziś Tobie odpowiadał. Szukamy balansu dla bioder, szukamy balansu dla barków, tak aby z kolejnym wydechem dodać skłon do prawej nogi. Co jest ważne? Chcemy klatką piersiową schodzić w stronę uda, więc na początku skup się na wydłużeniu kręgosłupa i tym wychyleniu. Jeśli jest Ci bardzo ciężko, uginaj lekko prawe kolano i dopiero kiedy klatka piersiowa i udo będą w maksymalnej bliskości, możesz pogłębiać skłon, obniżając lekko głowę, tak żeby nie robić tego na samym początku i nie kompensować tego zejścia przez odcinek piersiowy i szyjny kręgosłupa. Więc najpierw wydłużenie, już poczujesz, że cudownie rozciąga się prawa tylna taśma Twojej nogi. Oddychaj głęboko, dopasuj intensywność. Jakikolwiek zakres ruchu dziś Ci nie towarzyszy, uszanuj go, nawet jeśli jest bardzo malutki. I pamiętaj, że całe nasze piękno tkwi w różnorodności.
Oddychaj spokojnie i głęboko. I z tej pozycji przejdziemy prosto do wykroku, więc stopy z tyłu oddal, zaprzyj na palcach i zacznij obniżać lewy staw kolanowy. Prawe kolano ustabilizuj nad kostką i biorąc wdech unieś ręce, rozluźnij barki z wydechem i kolejny wdech. Otwórz jak najszerzej klatkę piersiową. Spójrz przed siebie lub w górę, oddychaj głęboko. Z wdechem dłonie wracają i wydech, opieramy je o matę. Stopa z tyłu ponownie na palce, ustawiamy obie stopy równolegle względem siebie i uwaga, przenosimy ciężar ciała na prawą nogę. Uginając prawy staw kolanowy, wycofaj miednicę w tył i w dół, wchodzimy do skandasany. To jest wariant numer jeden. Sprawdź, czy czujesz się w nim komfortowo. Jeśli chcesz zejść głębiej, oprzyj dłonie lub opuszki palców na macie i obniż jeszcze miednicę. Jeśli czujesz się mocno rozciągnięta, rozciągnięty, spróbuj zadrzeć palce lewej stopy na siebie i poszukaj również tutaj wydłużenia dla kręgosłupa. Oddychaj. Pięknie. Przenosimy ciężar ciała na drugą nogę. Zmieniamy stronę i w przypadku powitania księżyca po prostu odwracamy kolejność. W związku z czym prosto ze skandasany wejdź razem ze mną do wykroku. Ustabilizuj nogę z przodu, zadbaj o kolano nogi z tyłu, tak żeby nie czuć dyskomfortu. Gdyby tak było, podłóż sobie koc albo nawet zwiń własną matę, tak żeby twoje kolano czuło się bezpieczne. I dodaj ręce. Kolejny wdech, otwórz serce. Wracamy dłońmi w górę i wydech, opieramy ją o matę. Stopa z tyłu zapiera się na palcach, a my prosto wchodzimy do piramidy. Więc znowu poszukaj balansu dla bioder, dla barków, sprawdź, gdzie jest Ci najwygodniej oprzeć dłonie i dodaj skłon z wydechem. Kolejny wdech. Wchodzimy do trikonasany, więc ustawiamy stopy prostopadle względem siebie. Odpychamy się od dłoni, która jest na nodze i wydłużamy kręgosłup. Jednocześnie odepchnij się od stóp, wywiń skórę na udach, łydkach, poczuj, jak cała asana pięknie się ugruntowuje. I jeśli dasz radę, spójrz w stronę prawej dłoni. Z kolejnym wdechem wróć do centrum. Przysiad bogini. Ustawiamy stopy, obniżamy środek ciężkości. I powoli, prostując nogi, lewą stopę dosuwamy do prawej. Kończymy sekwencję na prawej stronie naszej maty i unosimy z wdechem ręce. Rozluźnij barki. Wychyl się w lewo. Przejdź do centrum i to samo w prawo. Unieś dłonie na moment, połącz je, zejdź do przestrzeni serca. Możesz zamknąć oczy, jeśli tylko masz ochotę.
Uświadom sobie, jak się teraz czujesz. Poczuj bicie serca. Uspokój rytm oddechu. I jeśli jesteś gotowa, gotowy, otwórz oczy. Wracamy ponownie, powtarzając całość. Lekko przyspieszę tempo, tak aby cała sekwencja mogła się upłynnić. Natomiast trzecie powtórzenie będzie niespodzianką. Jak jesteście gotowi, ponownie stopy ustawiamy na szerokości naszych bioder. Wdech, unosimy ręce. Wydech, wychylamy się w lewo. Wdech do centrum, tak żeby nie szarpnąć. To samo w przeciwną stronę. Powrót i przysiad bogini. Pamiętaj, żeby zejść w dół, poczuj przywodziciele, poczuj silne nogi. I kolejny wdech, Trikonasana, wydech. Schodzimy dłonią, opierając ją swobodnie gdzieś na nodze. Możesz też chwycić za duży palec. Spoglądamy, jeśli to możliwe, w stronę lewej dłoni. I kolejny wydech, płynne przejście do piramidy. Dodaj skłon, taki jaki czujesz, że dziś jest optymalny dla Ciebie i Twojego ciała. I powolutku przejdź płynnie do wykroku. Unieś ręce. Niech miednica się osadzi i otwórz z wdechem serce. Cudownie. Unieś ręce, oprzyj je o matę. Stopa z tyłu na palce. Wchodzimy do skandasany. Pamiętaj o opcjach. Możesz zostać wyżej, możesz zejść niżej, możesz zadrzeć palce stopy na siebie. I przenieść ciężar ciała na drugą stronę. Wykrok. Tym razem lewe kolano nad kostką. Możesz docisnąć grzbiet stopy z tyłu, żeby jeszcze bardziej ustabilizować pozycję. Wdech. Otwórz klatkę piersiową. I wydech. Dłonie na matę. Wchodzimy prosto do piramidy, więc stopę z tyłu zaprzyj pod kątem ostrym. Balans w barkach, balans w biodrach. Wydech, skłon. I powolutku Trikonasana. Szukaj płynności ruchów. Wdech do centrum i wydech, przysiad bogini. Kolana się prostują z kolejnym wdechem. Lewa stopa zbliża się do prawej, obie nogi na szerokość bioder. Wdech, unosimy ręce, wydech, rozluźniamy barki. Wychylamy się w lewo, do centrum i wydech w prawo. Pięknie. Ponownie daj sobie chwilkę. Obserwuj doznania. I trzecie powtórzenie, tak jak obiecałam, niech będzie niespodzianką. Chciałabym Ci zaproponować ostatnią sekwencję w ciszy. Możemy oczywiście obserwować siebie i jeśli moje tempo Ci odpowiada, zapraszam Cię do wspólnego wykonania tego powtórzenia. Natomiast jeśli jest za szybkie lub za wolne, poszukaj optymalnego tempa dla siebie.
I pozwól sobie właśnie na flow, na płynność ruchów. Być może poczujesz nawet, że to ma szansę stać się medytacją w ruchu albo rodzajem tańca. Zaufaj sobie i swojemu ciału, pozwól, żeby płynny oddech Cię prowadził i ciesz się każdym ruchem. Kiedy będziecie gotowi, stopy na szerokość bioder. Daj sobie chwilkę, możesz pozostać razem ze mną przez kilka oddechów w Tadasanie, ręce równolegle do tułowia. I kiedy będziecie gotowi, wdech, rozpoczynamy sekwencję. Cudownie, w swoim tempie dokończ albo powtórz tyle razy, ile masz ochotę i sięgaj po Chandra Namaskar w każdym momencie, kiedy będziesz potrzebować wyciszenia, regeneracji, ukojenia. A ja z całego serca dziękuję Ci za dziś. Zapraszam Cię do kolejnych praktyk, do subskrypcji kanału, ale również do spotkań na żywo, czy to na zajęciach, czy to na wyjazdach, czy to na warsztatach. Namaste.